Witam w moim prehistorycznym lochu. Dzisiejszy odcinek będzie całkiem interesujący. Kolejny z tej serii Zrób to sam. Pokażę Wam, w jaki sposób zamienić taki wałek zakupiony w sklepie budowlanym, zamienić w prawilny oszczep, którym można będzie miotać. Pierwsze co zrobię, to utnę to na taką długość, która będzie dopasowana do mnie. dwa dziesięć to jest całkiem fajna długość, ale mogę zrobić sobie krótszy. Czyli ucinam dziesięć centymetrów z jednego końca. To też teraz zrobię. Rączka, przepraszam. Wstań sobie tu. Na wszystkich trzech wałkach będzie to wyglądało tak samo. Mam wałek teraz dwumetrowy. Odmierzam sobie sześćdziesiąt centymetrów. Krzemień zbiera bardzo dobrze. Nie za dużo, nie za mało. Finalnie wychodzi to tak. Tutaj jest odmierzone od czubka sześćdziesiąt centymetrów. W tę stronę zwężamy się stopniowo do grubości ośmiu milimetrów. A tutaj, gdzie mam metr czterdzieści, czyli całkowita długość dwa metry, po dwudziestu centymetrach schodzę o milimetr, czyli to jest jeden przecinek sześć centymetra grubości. I od tych dwudziestu centymetrów stopniowo schodzę w dół do grubości jeden przecinek dwa milimetra. Tyle wystarczy. Trzeba tutaj jeszcze zrobić zagłębienie na zadzior do miotacza i w tej tutaj zaznaczonej sekcji to jest czterdzieści centymetrów od końca, to już ma tą grubość jeden przecinek dwa milimetra. I tak z każdym.
Teraz mogę przejść do robienia lotek. Gęsie pióra, ale mam tutaj dwa czy trzy indycze. Zobaczymy, jak się będą sprawowały. Proces jest żmudny, może będzie to teraz w takiej formie przyspieszony. Do jednego oszczepu, tak samo jak i do strzał, również współczesnych, najważniejsze to jest wybranie pióra, które zakręca w tę samą stronę. Czyli to jest jeden zestaw. Także muszę teraz sobie dopasować pary. Tutaj widać ładny, duży żagiel i drugi, który jest zorientowany w tę samą stronę, czyli są z jednego skrzydła. W dużym skrócie. Do jednego oszczepu używamy dwóch piór z tego samego skrzydła. Mając parę, wezmę nożyk i tutaj w pośrodku sobie to wytnę. Słuchajcie, w tej dziedzinie akurat nie trzeba być artystą. Im dłuższe lotki, tym jest precyzyjniejszy strzał na krótszym dystansie. A jeżeli, skró- jeżeli skrócimy o kilka centymetrów lotkę, to będzie leciała dalej. Na co musicie zwrócić uwagę, zależy jakiego pióra używacie, czy indyczego, czy gęsiego. To tutaj to miejsce teoretycznego styku z patykiem należałoby troszeczkę odchudzić, tak żeby było dosyć cienkie, ale mimo wszystko sztywne, żeby to trzymało, bo to będzie duża siła. A tutaj na samym początku dobrze jest zrobić takie, dobrze jest zrobić nacięcia. Takie po prostu prężki. Po to, że wiązanie będzie w tym miejscu się lepiej trzymało. Z tymi piórkami już na przykład nic nie będę robił. Ani ich docinał, ani nic. Tylko je tak zostawię. Na próbę.
Ale nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował kolejny raz przygotować sobie grocik kamienny. Teraz zajmę się oszczepami dla dzieci. Długość sto pięć centymetrów, średnica jeden centymetr. Na taki rozmiar lotka może mieć około dwunastu centymetrów. W zupełności wystarczy, żeby stabilizować. Każde pióro ma coś takiego jak naturalny skręt. I przy robieniu oszczepów należy to wykorzystać. Tylko tak do zabawy, żeby dzieciaki mogły ćwiczyć. No i to chyba będzie najrozsądniejsze. Teraz tutaj na końcówkach owinę jeszcze dodatkowo sznurkiem i wzmocnię klejem, żeby w razie czego się te patyczki nie rozszczepiły. Oszczepy dla dzieci będą tępe, dlatego nieważne jest, która strona będzie lewa, która prawa. Wystarczy, że przykleję lotki, a pióra mi się same ułożą. Użyję do tego normalnego kleju. Widać, jak się naturalnie skręcają. Gotowe wersje dla dzieci. Można powiedzieć, że są rozmiaru strzały do łuku. Groty stalowe.
Z kawałka flaszki. Plus opierzenie gęsie. A na testy zabieram jeszcze wczoraj zrobiony oszczep z krzemiennym grotem. Zobaczymy, jak latają. Weź butelkę. No. Widziałaś?
Ale...
Przyceluj i pachnij.
Oj.
No.
No.
Przytrzymaj ją sobie najpierw. Elegancko. Nie musisz rzucać z daleka. Chodzi o to, żebyś ćwiczyła technikę. No okej. I zobacz. Noga do przodu. Ja się po prostu tylko bujam. Najpierw rękę pcham tam, gdzie jest cel. A dopiero później dokładam miotacz. Wow. No. Pięknie. I luźny strzał, bez celowania. Rozleciało się. No, pierwsza. Pierwsza rozwalona. Dobra, dobra, nie musisz podchodzić. Czemu ona tak w dół leci? Latają. No, dobrze. Tak.
No.
Dobrze, to trzeba się wczuć.
Za duży.
Zabierz strzały. Wersja dla dzieci. <laughs>
A ja próbuję teraz ty. A ja tego kradnę tacie.
To polski ktoś miotacz? Nie. Tak, bo to jest taka wersja. Żeby ci z rąk nie wypadł, nie?
Polski to taki płaścielec?
Tak.
Bo nie kieruj go w dół. Wtedy poleci ci w dół. O, właśnie tak jak teraz go wypuszczaj. Widziałaś? Ej, elegancko. Super. Nagrywasz?
No.
Prosto w cel, tylko troszeczkę za nisko. No dawaj, Kaja. Przed siebie, nie w dół, lotka, tylko do góry. I machaj tak, jakbyś chciała do góry. O, dobrze. Dobrze, masz jeszcze jedną. Mam rękę? Obserwuj mnie. Jak mam rękę. I gdzie celuję.
Albo spróbuję tą.
Ja już na dzisiaj. No i machnij. He. No, dawajcie, żebyśmy nie, nie tracili czasu. O, dobrze. Jak... O, właśnie. No dobrze. I patrz. O to chodzi. Suń się. I tak jak teraz.
I...
Dobrze. O, to było dobre, wy... dobry wyrzut.
I jeszcze ja ostatni raz.
Mhm. I się zbieramy.
Okej.
Mhm. Dobra.